Panie trenerze, niestety nie udało się dzisiaj zainkasować kompletu punktów. Remis 0-0, który dla nas jest jak porażka. Jak pan ocenia to spotkanie?
Zgadzam się z tym. Ten dzisiejszy mecz remisowy jest, można traktować jako porażkę dla nas. No, ciężko mi teraz na gorąco powiedzieć. Po pierwsze, no nie wiem, co mogę ująć, ale czy to brak zaangażowania u zawodników, czy brak zrozumienia. Po prostu ta gra nam się od początku nie klei. Stwarzamy sobie kilka sytuacji, których jeszcze też nie potrafimy wykorzystać. A z drugiej strony to grając ostatnie 15 minut w 10, to też mieliśmy parę sytuacji takich, gdzie nam Janicki wybronił, bo też mogliśmy dzisiejszy mecz przegrać.
No właśnie, cały czas jest problem z dochodzeniem do sytuacji. Gdzie może być jakiś błąd? Czy błąd byłby w przygotowaniu zawodników do sezonu, czy błąd jest w braku ich zaangażowania? Jak pan to widzi?
No jeszcze raz powtarzam, ciężko mi jest to ocenić, bo zawodnicy wychodzą, to powinni grać na 100%. Na boisku widać co innego. Niektórzy nie angażują się tak w grę, jak powinni. Pod koniec meczu też u naszych kilku zawodników brakowało sił. No wiadomo, że dzisiaj było bardzo gorąco, zespół gości też troszeczkę pod koniec już nie miał sił, ale to nie jest wytłumaczenie, bo my po prostu musimy grać. Co jest zauważalne, to że my nie potrafimy się utrzymać przy piłce, nie potrafimy grać dużo piłką, tylko gramy do przodu, może się coś uda, no ale taka taktyka no niestety nie przynosi żadnego efektu, że od trzech meczy nie możemy po prostu strzelić bramki.
No właśnie, czas na jakieś zmiany i czas wywieźć z Lubonia 3 punkty.
No, przydałoby się. Czwarta kolejka, no trzeba zainkasować komplet punktów. Nie pojedziemy tam prawdopodobnie w roli faworyta, to być może wtedy nam się uda. I ja szczerze mówiąc w to wierzę, że na wyjeździe w Luboniu osiągniemy pozytywny wynik.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.